Panie prezesie, zapewne słyszał już pan wypowiedzi pomeczowe, że lekkie szpilki, jeżeli nie ostre ataki Piotra Zielińskiego i Roberta Lewandowskiego, to jaki to będzie miało wydźwięk jeszcze sobie pewnie omówimy w kolejnych dniach. Oczywiście pana także poproszę o opinię, ale jak pan odbiera te słowa Roberta Lewandowskiego, że kiedy gramy defensywnie, to radości z gry w reprezentacji nie ma?
Robert jest napastnikiem, Robert kocha atakować, Robert jest przyzwyczajony na co dzień do gry wysokim pressingiem, do innej gry. Robert się wynaturza w reprezentacji, on gra inny futbol. I nie dziwią mnie te słowa, nie dziwią mnie te słowa Piotrka Zielińskiego i Roberta Lewandowskiego, natomiast mam takie wrażenie, że na gorąco one nie do końca powinny w tym momencie paść, bo mogą zrobić niepotrzebnie dużo, dużo, dużo zamieszania. Zostawmy tą ocenę trafną, bo ta ocena jest trafna. Powinniśmy grać tak jak w pierwszej połowie z Francuzami, bo to jest nasz futbol. Dobra defensywa i wyprowadzanie kontrataków. To jest piłka, którą Polska powinna grać i może grać i umie grać. Natomiast wszystko, co jest zaraz po meczu wypowiadane w emocjach, w nerwach, no nie sprzyja, bo jeszcze za tym myślę, że pójdzie dalszy ciąg, będą pytania o trenera, będą pytania, już przed samym spotkaniem mieliśmy kontrowersje, czy trener ma automatycznie przedłużony kontrakt, czy nie. To są wszystko rzeczy, które po pierwsze dla mnie powinny być załatwione w zaciszu gabinetów, a nie na forum publicznym. Wy jesteście dziennikarzami, wy absolutnie do tego macie prawo. Jesteście stworzeni do tego, aby to roztrząsać, podejmować jakieś własne osądy, być może bardzo również ostre i cięte, ale zawodnik i tak na gorąco to troszeczkę nie, chociaż uważam, że merytorycznie mają rację.